Jak coś za minutę są wyniki. Dobra, no to czekamy. Na jakim kanale? Czekaj, kanał 0. O kur... Widzowie. It's happening.
Ja się tam pojawię,
It's happening, boys! Soon we're gonna find out who is going to be the president of the United Nations of Poland.
ale to dopiero za chwilę, bo na razie
Mamy to! Mamy to! 1%! 1%!
<laughs>
1%! 1%! 1%! 1%! 1%! Uwaga! Wygraliśmy! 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 Bardzo się cieszę, niektórzy twierdzą, że to jest prawie 1,5%, może będzie 2, ale na pewno jest 1. Nie ma dużo, nie ma 10, nie ma 8, nie ma 7. To jest wspaniały dzień dla mnie, gorszy dla Polski, ale dla mnie wspaniały. Bardzo wszystkim dziękuję, którzy towarzyszyli mi przez te 2 miesiące, wspierali mnie albo mnie nie wspierali, ale czasami niektórzy wspierali. Bardzo dziękuję, bardzo tobie, Robercie, dziękuję, że byłeś blisko.
Jak zniosłeś to, że ludzie nie posłuchali i jednak głosowali?
Poczekaj, to jest mój moment, nie twój. Usuń się tam. Drodzy Państwo, teraz powiem coś na spokojnie.
Panoszę się.
Kampania wyborcza to jest morderczy wyścig. To jest moment, który jest bardzo wyczerpujący. Dla polityków, widać to było po nich, jest bardzo trudno czasami unieść ten cały wysiłek fizyczny. Ale są ze mną dzisiaj osoby, które taką kampanię prowadzą od roku.
Boże, ja się nie mogę doczekać, jak zobaczę wyniki lewicowców i będą totalnym dnem.
I codziennie jeżdżą po Polsce.
Już się nie mogę doczekać, będę się tak śmiał z tego. Gdzie są wyniki? Gdzie są wyniki? Show me, show me the fuck, where the fuck wyniki? Where the fuck's wyniki, you know? TVP.
Korzystając z waszej uwagi, możesz zostawić lajka i suba. Już nie przeszkadzam, miłego oglądania.
Bardzo się cieszę z tego, że ale
O kur... ale close.
przed nami.
Ale kurwa close.
I
Braun na czwartym miejscu? Pierdolisz,
wygrany.
że Braun na czwartym miejscu! Braun zandberg ruchał! Ja pierdolę, beka z tych kurwa nobów i ich potężnego Duńczyka! Kurwa! Kogo jak kogo, ale z Braunem przegrać, kurwa! Ja pierdolę! Ja pierdolę, kurwa! Boże, z Braunem przegrał potężny Duńczyk, kurwa! Ja pierdolę, jaka beka z lewaków, kurwa! To jest niemożliwe!
Podziękować wam wszystkim.
Boże, kurwa mać!
Dali nam.
Ja pierdolę, z Braunem, kurwa, przegrał potężny Duńczyk! Jest, kurwa, taki Boże, ja mam bekę, kurwa, jak syn.
Chciałem podziękować za uścisk.
Boże, muszę wyśmiać lewicowców. Miałem nie pisać o polityce, ale muszę ich wyśmiać, kurwa, bo nie mogę wytrzymać. Ma ktoś wyniki ogólne?
Było to samego
Pokaż.
To jest rel? To jest rel? To jest rel? Pytam się serio, to jest rel? Ja powiem tak, mentzen trzecie miejsce. Powiem wam tak, ja wam gwarantuję, za 4 czy za 8 lat bez Konfederacji się rządu nie zrobi w Polsce. I wiecie co? Powiem tak, ja nie jestem fanem Konfederacji, ale kurwa jestem z tego zadowolony. Wreszcie Hołownia 4,8, kurwa, nie od Zandberga, Boże, kurwa, kochany, jaka kompromitacja, ja dole, kurwa, Hołownia, kurwa, kurwa mać! O, dole się zaraz, kurwa, śmiechu, nie? Ja jakie nie. Mówiłem wam, że tak będzie, mówiłem wam, że tak będzie, że Hołownia i Zandberg to są takie psy, kurwa, to jest nawet do wytłumaczenia, nie? To jest chłopie. Braun, kurwa, Zandberg potężny, ja pierdolę i teraz, Jezus, na Twitterze to tym kurwa się życie teraz pokończyło, kurwa. Ich potężny Duńczyk przegrał z Braunem, kurwa. Boże, kurwa, z kim jak z kim, ale z Braunem przegrać w wyborach, czyli Zandberg jednak będzie dalej nieudacznikiem politycznym. Dalej będzie Zandberg nieudacznikiem politycznym. Beka kurwa. Ja to kurwa jest mój jedyny komentarz. To jest mój kurwa jedyny komentarz dosłownie.
Partie polityczne.
Maciak przed Wochem?
Często spotkałem wyborców innych partii, w tym również wyborców Oni mówią,
Pierdolisz. Niemożliwe, kurwa. Ej, ciekawi mnie, druga tura będzie mocna, Nawrocki versus Trzaskowski. Boże, ale mam taką bekę, kurwa.
dzisiaj wszyscy walczymy o demokrację,
Duńczyk rozjebany, kurwa. Duńczyk rozpierdolony przez kurwa Brauna.
o to, co dla nas w Europie jest.
To jest hit. Ja powiem wam szczerze, jestem z tego super...
Idę po to, żeby Polska się bogaciła.
Powiem wam tak, nawet mnie to cieszy niż wynik mojego kandydata, na którego głosowałem bardziej.
Idę po to do zwycięstwa w wyborach prezydenckich, żebyśmy wszyscy razem realizować swoje marzenia.
Boże, chłopie, te wszystkie spierdolone internetowe Pokemony, kurwa, co pierdoliły przez ostatnie miesiące, że Zandberg jest kurwa chuj wie czym, co on to nie zrobi, kurwa.
Się ze wszystkich swoich obietnic.
Wszyscy na niego głosują, wszyscy na Zandberga głosują, definitywnie, kurwa, jeszcze w sondaże. I kurwa przegrywa z Braunem wybory. Ja ale przecież to jest śmiech kurwa na sali, nie? Jak ja naprawdę, wyborco Zandberga, powiem ci tak, wstyd jak chuj, nie? Chuj, ja bym się nawet nie pucował, że głosowałem na Zandberga, naprawdę, kurwa.
Gwarantuję wam to.
Wstyd jak chuj. Wstyd jak chuj, kurwa. Dostać wpis do takiego mitomana jak Braun to jest...
Obiecuję wam ustawę o
Weź mnie nawet nie rozśmieszaj, kurwa. Wstyd jak chuj lewaki, kurwa. Bekę mam z was, kurwa, straszną, nie? Przecież tym lewakom na X to pęknie na pół. Mentzen, którego atakowali miesiącami za top 3 wynik w wyborach, kurwa. Ich kandydaci są politycznym, kurwa, flamem pierdolonym. Ja pierdolę. Przecież właśnie mentzen i Braun spuścili w kiblu, kurwa, całą lewicę. Stary, dosłownie. Widzowie, ja wam mówiłem, ja miałem rację, że ludzie na Xie są odklejonymi skurwysynami. Że ci ludzie nie mają żadnego znaczenia w życiu, kurwa. Oni, kurwa, istnieją tylko na tych pierdolonych portalach. Na szczęście Polska pokazała, że jednak nasze społeczeństwo nie jest tak zepsute i zniszczone, żeby głosować na pierdolonych lewicowych, kurwa, degeneratów społecznych. Jebać ich, kurwa. Mam taką bekę, kurwa, że autentycznie żałuję, że sobie dzisiaj więcej na obiad nie zjadłem, bo bym się mógł teraz na was totalnie wysrać, nie? Wysrać wam się na klatę, kurwa, bo tylko na to zasługujecie, kurwa, MP małpy. Ja pierdolę, kurwa. Ja pierdolę. Ja to powiem ci tak. Przysięgam na wszystko, co święte. Nie wejdę z żadnym lewicowcem w dialog. Nigdy w życiu już. Z automatu będę blokował. Tyle mam do powiedzenia na ten temat.
Wam z całego serca dziękuję.
Ty, a ja mogę mówić już, na kogo zagłosuję w drugiej turze?
Jestem z tego dumny.
Czy nie? Ja na Nawrockiego będę głosował w drugiej turze. Ja na Nawrockiego będę głosował w drugiej turze.
Wszystkim dumny z tego, że jestem jednym z was.
Musiałbym być n***em spierdolonym, żeby zagłosować kur...
Jestem będę prezydentem Polek i Polaków i będę waszym głosem w Pałacu Prezydenckim.
Trzaskowskiego, ewentualnie wychowywać się w domu bez ojca, gdzie nikt nie zaszczepiłby mi wartości rodzinnych i w ogóle męstwa w sobie i testosteronu, nie?
To obiecałem. Chłopie.
A w pierwszej turze na kogo głosowałem?
Obywatelski. Zabrana subwencja, która mnie popierała, Prawu i aby w Polsce nie było monowładzy.
Na Mentzena, kur... I trzeci wynik skurwyny.
Jedynym klockiem, elementem, aby system władzy wpadł w ręce jednego środowiska, jest dzisiaj Rafał Trzaskowski.
Ale piękna. Ale piękna. Piękny głos oddany.
Wystąpienie Szymona Hołowni, chyba największego przegranego tych wyborów. Ale dobrze, poczekajmy oczywiście na ostateczne wyniki. Co powiedział Szymon Hołownia tuż po tym, jak dowiedział się, że ma niespełna 5 punktów procentowych?
<laughs>
Chciałoby się powiedzieć witajcie kochani, ale zdaje się, że to powitanie zarezerwowała sobie inna kandydatka. Kochani, przede wszystkim dziękuję, że tu jesteście.
Upadek. Upadek Szymona.
Przed chwilą skandowaliście będzie dobrze. Okazuje się, że jeszcze nie tym razem, jeszcze nie teraz.
Upadek.
Ale musimy sobie dzisiaj też powiedzieć jasno, że jesteśmy w drodze.
Upadek Hołowni. Boże, to jest miód na moje serce, kurwa.
Jesteśmy w którym od naszej determinacji będzie zależało, czy nastąpi wreszcie w Polsce zmiana, bo z wynikami sondażowymi jest tak, że one później w momencie, w którym spływają wyniki realnie
Powrót do Mam Talent za 2 lata. Oj, oj, oj. Kamysz wygląda, jakby miał się, kurwa, popłakać.
Boże, jakie to jest piękne!
Ulegają zmianie.
Boże, kochany!
Nasze wyniki na pewno
O Boże. Powiem wam szczerze, że ja jestem speechless, jestem tak zadowolony z wyników tych wyborów, że to jest niewyobrażalne, nie? Naprawdę, jestem tak zadowolony z tych wyników wyborów. Ja głosowałem na Mentzena. Ja nie wiedziałem, że on nie wejdzie do drugiej tury, ale no nie chciałem, no na kogo miałem zagłosować? Głosowałem na Mentzena. Jestem zadowolony z wyniku Mentzena, naprawdę. 15% to jest naprawdę super wynik. To trzecie miejsce w Polsce to jest zajebisty wynik dla polityka, który był cenzurowany, wyśmiewany, atakowany z każdej strony przez każde telewizje. To jest zajebisty wynik. Wy nawet nie wiecie, co się w Polsce teraz wydarzyło, chłopaki.
Panu pytania? Dzień dobry.
Naprawdę. Czekałem właśnie, żeby te wybory tak wyglądały. A pamiętacie, jak rozmawialiśmy przez miesiące, ja wam dokładnie mówiłem, że tak będą wybory, że będzie Trzaskowski, Nawrocki, Mentzen będzie trzeci. Tak wam mówiłem. Nie no, co ty, Mentzen to jest nieudacznik, debil, trzeci będzie Zandberg albo Hołownia. I co, I co, stary? Ale że Maciak, wyżej od Wocha, ja ale Woch to się powinien zacząć zająć może z powrotem hydrauliką. Skoro go prorosyjski szur go przegonił w wyborach. No proszę cię. Mi się wydaje, że ja bym wystartował w tych wyborach i ja bym pobił tych czterech kandydatów, ja bym miał pewnie z 1%, nie? Gwarantuję, kurwa. Naprawdę, bo ludzie by poszli na mnie dla beki zagłosować. Oby wpier...
Brakło nam na końcu.
stało PO, błagam, naprawdę.
Jestem przekonany, że to jest dobry prognostyk przed drugą turą i że drugą turę również wygramy.
Błagam. Jak PO-wcy wygrają te wybory, to już będzie koniec tego narodu.
Jestem o tym przekonany. Polska potrzebuje współpracy, rząd potrzebuje partnera, a nie wroga.
Europeizacja, kurwa, wszędzie. Flagi, kurwa, wszystko.
Jeżeli wybierzemy Nawrockiego, to będziemy po prostu mieli przez 3 lata konflikt.
Błagam, kurwa. Polska się musi zmobilizować i zatrzymać te lewackich szatanistów, kurwa.
A jeżeli wybierzemy Trzaskowskiego, będziemy twardego recenzenta rządu, ale partnera do rządzenia.
To już wolę tych, kurwa, katolików, kurwa, PiSu, naprawdę.
Uważam, że taki scenariusz jest dla Polski lepszy i jestem przekonany, że taki scenariusz Polacy zaakceptują.
Którzy kochają Kościół i tak dalej, naprawdę, kurwa. Twój Mentzen też nie wygrał. Ej, kolego, ja sobie poszedłem oddać głos dla Mentzena. Mentzen to nie jest mój stary. Ja uważam, że zrobił bardzo dobry wynik. Trzecie miejsce to jest zajebisty wynik dla gościa, który jest nowy w polityce. Wiesz, o co chodzi, stary? Ja mam wypierdolone, czy Mentzen wygrał, czy przegrał. Wiesz, ja sobie zagłosowałem, zagrałem w Medievala Total War, ja żyję swoim życiem, mnie to nie interesuje. Stoję z boku po prostu i obserwuję takie małpy pierdolone z lewicy i hołowniaków, które są w klatce, skaczą, wiją się, gryzą się nawzajem, szarpią zębami opręty. I to jest najzabawniejsze. Mam taką bekę z tych jebanych lamusów, że tego się nie da nawet opisać. To jest perfekcyjny spektakl, chłopie. Oglądanie tych pierdolonych, no, ciężko ich ludźmi nazwać, tych dzikich zwierząt, k***a. To jest najpiękniejsze w tym wszystkim.
Były Spodziewać, no bo
Przecież ten pęk słychać pewnie nawet kurwa w Stanach Zjednoczonych, jak ci pękła na pół, kurwa. Mistrzostwo świata, nie?
największym przegranym tych wyborów.
Kobiety, które się boją Mentzena, dały mu 10%, a Biejat, która ich broni, 5%. No i fantastycznie. I wiesz, co będą pisać bezmózgie lewary na X-ie? No, kobiety będą teraz i kurwa, a kobiety i tak poszły i zrobiły swoje, kurwa. Bo każda pewna siebie kobieta ma wyjebane, kurwa, niepełnosprawnie intelektualnie dziecko, kurwa, z Twittera i po prostu, chłopie, ona sobie żyje swoim życiem, tak samo jak każdy normalny wyborca. Tylko te pierwy bez życia, co siedzą po piwnicach, oglądają całe życie anime, kurwa, i pierdolą te głupoty na tych portalach, żyją tym gównem tak naprawdę. I tyle. Co sądzicie o
Może wracając do
Głosowanie w
takim tweetie?
Nawrockiego.
PKW, odbywają się wybory w jednym województwie i nagle się okazuje, że w pozostałych 15 ludzie widzą, jakie jest autentyczne poparcie dla
Co sądzicie o takim tweetie, widzowie? Prosta piłka. Co sądzicie o takim tweetie?
Myślę, że Podkarpacie a Mazowsze to są zupełnie dwa inne województwa i niewiele by nam to dało.
poszczególnych kandydatów. A w każdym razie tak. Więc można po dwa. Można przyjąć dwa niegraniczące.
No dobrze.
Zasada dwóch.
Nawrocki.
Mocne słowa. No ale taka jest prawda, Diables, no.
Pełnego zwycięstwa.
Co mam kłamać? Nie załamuj się, Maciak może w ósmej turze wygra.
Miał jeszcze wtedy potencjalny Grzegorza
<laughs> Nie no, Diables, widzisz? Już znowu przyszedłeś mi zepsuć humor. <laughs> Kandydat Rosji nie wygrał.
10%.
Andrzej Lepper miał 15.
Widzicie? Zobaczcie, widzowie, na jasny przykład, jacy podli są influencerzy.
No właśnie. I teraz Sławomir Mentzen według pierwszych sondaży 15%, Grzegorz Braun około 6%.
Widzicie, jaki podły jest ten influencer, Diables? A taki miły streamer się wydaje, a zobaczcie, jak się <laughs> cieszy smutkiem innego człowieka.
I znów zgadzam się z tym, co mówili wcześniej niektórzy przedstawiciele studiu z jednym z polityków Platformy, który tak się bardzo pogardliwie wypowiedział, że tych od Brauna to oni w ogóle nie chcą.
Czyli pocieszenie to jest złośliwość.
No i 100%.
Ale Maciek miał wygrać teraz, a nie za 8 kadencji.
Powiem, sprawa, ale myślę, że to nie jest
<laughs> Żartuję, żartuję, <laughs> że ktoś coś później nie pomyślał, nie?
Pan teraz Adriana.
Kałach,
choćby wsparcie dla
A głosowali na Zandberga ze względu
musimy wyjść na ulicę, wybory są fałszowne, tak naprawdę Maciej Maciak 3 miał 65,7% głosów.
część głosowała ze względów ideologicznych, powiedzmy światopoglądowych. Natomiast
Sorry, co ty pierdolisz?
Skończyć z k***tawami, Slawa Rasi, Slawa Maciak.
konkluzja, i to nawet politycy koalicji chyba, to Magdalena Biejat, która jest przecież w tej koalicji, też atakowała Trzaskowskiego, że tylko dużo gada, a mało robi.
Ale ja wam coś powiem, widzowie. Chcecie poznać moją szczerą, prawdziwą opinię bez ogródek na temat wyborów w Polsce?
No, jeśli lewica chce mieć większy wpływ na to, co się dzieje w Polsce, nawet chyba najbardziej opłacało to, żeby ten układ obecnie rządzący, który wszystkim dominuje, żeby to się po prostu lewica miała szansę w nowym rozdaniu się w pewnych sprawach my z lewicą zgadzamy, ale w tych sprawach dotyczących polityki
Tak naprawdę? Taką szczerą od serca. Chcecie poznać moją taką szczerą opinię na temat wyborów w Polsce? Tylko Diables, zatkaj uszy. Zatkaj uszy, Diables, bo ty jesteś zbyt niewinnym chłopakiem na takie rzeczy.
Sobie
Ja to już jestem, wiesz, starym wilkiem, wyjadaczem, nie?
pędzą do głosowania, żeby
Chcecie poznać moją szczerą, prawdziwą opinię na te wybory w Polsce? <clears throat> To uwaga, teraz powiem naprawdę to, co sądzę o tych wyborach w Polsce. Wynik tych wyborów tak naprawdę i szczerze z serca mam totalnie w kucie. I to mówię tak całkowicie szczerze.
Czy Zandberg by miał 500%, czy Braun 40 tysięcy procent, nic by to kurwa kompletnie nie zmieniło w moim życiu. I w waszym też. Po prostu po tym, jak na Xie, chcąc czy nie chcąc, wyświetlały mi się dziesiątki postów lewicowych dzieci, które jebią prawicowców wyzywających kurwa, was trzeba zagować, kurwa. Jest to miłosierdzie z lewej strony i tolerancja? Uwielbiam ich od tego momentu uwielbiam ich wkurwać. Naprawdę. Ostatnio wygenerowałem 15 czy 20 tweetów za pomocą Groka i wstawiliśmy je z ludźmi na Twitterze, żeby polaryzować ludzi i się z nich śmiać. I to mówię szczerze z serca. Ja nie uważam za ludzi, którzy siedzą na Xie całe swoje życie i p***olą o polityce, a w szczególności tych frajerów, którzy kupują te specjalne Twittery Blue, nie będąc kompletnie influencerami i płacą ze swoich prywatnych pieniędzy, żeby dowartościować się, że jakiś inny frajer z internetu polubi ich wpis, czy coś w tym stylu. Ja uważam, że to jest żałosne zachowanie. Ja uważam, że jest to zachowanie, które nie przystoi facetowi, bo tak się zachowują tylko wiecznie niedowartościowani chłopcy. Takie jest moje zdanie. A odnośnie wyborów w Polsce, prawda jest taka, że chuj się zmieni. Chuj jak szelki się zmieni. Czy wygra Trzaskowski, czy Nawrocki, to jest jeden pies. I tak będą nabać w dupę, bo jesteśmy tylko dla polityków pierdolonym plebsem i zasobem, który ma wypracowywać PKB. I takie jest życie, moi drodzy. Dlatego ja uważam, że nie warto marnować życia na siedzenie i pierdolenie o tym gównie cały czas, tylko trzeba się zacząć robić coś, co sprawia ci naprawdę przyjemność, czyli bejtowanie lewicowców. <laughs> Już tu abstrahując od tych osób niepełnosprawnych intelektualnie, chodzi mi bardziej o to, żeby zacząć robić to, co ci sprawia przyjemność. Wiesz, o co chodzi? Tak naprawdę. Grać se w gierki, chillować bombę, patrzeć na siebie, zarabiać pieniążki, pracować, dobrze się bawić i tyle. Takie jest moje zdanie na temat wyborów. A poszedłem oddać głos na Sławomira Mentzena w tych wyborach, nie dlatego, że jest moim super idolem i go kurwa kocham, tylko poszedłem zagłosować, bo nie miałem zagłosować na kogo innego. Mój dziadek walczył z komuną w Polsce za PRL-u cały czas, więc jakbym oddał głos na jakiegoś lewaka, no to chyba by się w grobie przewrócił. Wstydziłbym się, nie zrobiłbym tego mojej rodzinie, żeby zagłosować na jakiegoś lewicowca. Z drugiej strony masz pierdolniętego Brauna, później masz Mentzena i masz dwie te same pierdolone smutne mordy z PiSu i PO, które pierdolą ten naród od 30 lat już prawie.
Więc musiałem zagłosować, czy chciałem, czy nie, na Sławka. No bo nikogo innego nie miałem do wyboru, tak naprawdę. Ale to, że lewica zyskała poparcie w tym kraju, trochę cieszy, nie ukrywam. Bo gdyby lewica naprawdę walczyła o równouprawnienie kobiet i mężczyzn, o równe traktowanie kobiet i mężczyzn, o to, żeby nam się wszystkim żyło lepiej, to wydaje mi się, że ludzie by bardziej na nich głosowali. Ale jednak to pokazało, że to polskie społeczeństwo nie jest jednak tak kretyńskie, jak się może wydawać. Bo nie wybrało właśnie lewicy w mojej opinii. Nie?
Nie chcę tutaj przesądzać oczywiście tego wyniku, co będzie, ale wyniki są
Jakbym zakładał partię, to pomógłbyś mi, dałbym ci prawo prezesa. Diables! Jakbyś zakładał partię na poważnie, to ja muszę być głównym przedstawicielem w wyborach.
i sądzę, że sztab
I ja mogę dokonywać ognistych przemów na wiecach.
dlatego
A wiesz ty, Diables, wiesz, że jest taka ciekawostka, że mnie zapraszały lewicowe i prawicowe organizacje w Polsce, pisały do mnie, żebym propsował ich kandydatów w wyborach i chcieli mi za to płacić do momentu zakończenia wyników wyborów prezydenckich realnie, to ja z racji, że jestem dosyć zarobionym synem, po prostu ich wyśmiałem, nie?
dostali No dlatego właśnie mówiłam, że w kuluarach mówi, że już właściwie wszystko jest wiadomo. Pochwal się. W kanale Zero, w programie mówiłem, że Szymona może
I to nawet nie jest fake.
i
Bo to były takie grosze, że ja mówię, gościu, za 500 zł czy 600 tygodniowo mam propsować waszego kandydata?
Braun Adrian Zandberg. I wykrakałem i miałem rację.
To myślałem, że się ze śmiechu. Mówię, gościu, tyle to na ulicy leży w benzinie, to trzeba podnieść, kurwa.
Rafał, uważasz, że co, że jeszcze są jakieś jeszcze?
Po prostu trzeba się schylić, nie?
Zacznę od tego, że Igor po prostu zaskakuje, są dla
Wiesz co chodzi, mordo, pyk, pyk, pyk. Nie no, jakby mi dali z 20 tysięcy, to oczywiście, żebym się skurzył. Wiesz, ile chodzi, wiesz, ile stary żre moje kur...
jeszcze miesiąc przekonywano nas, kartel
4 kółka, żeby je w ciągu roku kur... konserwację, sprawdzanie, oleje, kur...
Polski przekonywał nas, że do drugiej tury z Nawrockim.
wachy. O Jezus Maria, to jest kur... za dużo pieniędzy czasami. Ty, ja mam pytanie w sumie, Diables, bo ty jesteś influencerem i ty mi się kojarzysz z takim grzecznym influencerem.
Wtedy byliśmy na etapie takiego opowiadania, że Nawrocki jest nijaki, Nawrocki nie ma szans, Nawrocki nikogo nie przekonał, nawet wyborców PiS nie potrafi przekonać.
I to uważaj teraz, co powiem, ja nie mówię tego, żeby cię teraz obrazić, czy coś w tym stylu. Ale jesteś takim wyważonym influencerem, wiesz.
Wielu, wiele osób to kupowało, wielu ten argument rezonowało.
Na zasadzie grasz se w gry, wiesz, powiedzmy zero polityki, zero jakichś takich rzeczy.
Potem na ostatniej prostej znowu Nawrocki stał się tym groźnym Nawrockim, strasznym Nawrockim, Nawrockim odbierającym kawalerki
Ja mam pytanie, czy firmy reklamodawców ogólnie patrzą negatywnie, jeżeli wypowiadasz się powiedzmy w mediach społecznościowych na tematy polityczne, czy coś w tym stylu, czy po prostu i tak przychodzą i dają ci deala, czy to po prostu cię kanceluje z pieniędzy, nie?
biednym starszym panom. I to jest, też pokazuje, w jakiej bańce medialnej dominujący medialnie obóz próbował Polską zero odebrał, bez wątpienia.
Tak naprawdę. Nie, raczej nie. Panowie, wiosła!
Nie. Plan był taki, plan był przecież taki, że nasze porządne, demokratyczne media, bardzo nie mówimy jednym głosem, można sobie wybrać, można oglądać TVN, można TVP oglądać, proszę bardzo, wolny wybór.
Pryniemy z prądem. To zależy, jak się wypowiadasz. Zobacz Dominika Bossa. No ale Dominik Boss, jak się wypowiada o polityce, w sensie a więc, to on mówi, no trochę ma rację i trochę nie. A ja wiesz, a ja siedzę i mówię prosto, lewicowcom kurwa zebrać prawa obywatelskie kurwa, i chwała Wielkiej Polski jest wieczna.
A oszołomy, faszyści, demokraci mają swoją republikę i tam na pewno płakać Mając tutaj rozszczelnił ten system i sprawił, że do bardzo szerokiej mógł trafić że nie jest najlepiej z kandydatem salonu.
No trochę mamy inną narrację, nie? <laughs> Wiesz, ja mówię prawdę, nie? Ja się z niczym nie kryję. Jak nie lubię jakiegoś polityka, to mówię prosto. Kurwa, uważam, że ten i ten polityk jest kurwa pierdoloną dziwką i wszyscy, którzy na niego głosują, są i kurwa. U mnie tak wygląda komentary polityczne.
Że całkiem nie trzy.
No jak mówisz, że jestem mało polityczny, to ci mogę dać linka.
Niekoniecznie tak właśnie, że tutaj
Nie no, Diables, ja, broń Boże, ja ci nie miałem obrażać teraz, bo cię, wiesz, to nie o to chodziło, tylko bardziej chodziło mi o to w kontakcie, że no nie prowadzisz transmisji na zasadzie, wiesz, nie lewaków czy prawaków, nie?
świetnej koalicji, na pewno jak zrzucą te wszystkie głosy do jednego kubeczka, to wygrają. Teraz wygląda dokładnie odwrotnie, to znaczy wygląda na to, że raczej może im tych głosów zabraknie.
O to mi bardziej chodziło.
Zaraz zobaczymy. A no tutaj, ale no to dobra, no to byłeś się spotkać z Senyszyn, wiesz, a ja jakbym się szedł spotkać z Senyszym, to bym przyszedł w koszulce NSDAP z lat 30. z Niemiec, krzyczał, że trzeba zabrać prawo wyborcze lewakom, no to to jest trochę inny rozmiar komentary politycznego.
Takie bardzo słabe piwo w granicach 3,5%
Ja mam trochę inną wiksę, nie?
Ja nie wiem, czy...
miał wyraz twarzy bardzo z
Ja bym przyszedł w koszulce ZSRR. Czy widziałeś to? Zaraz zobaczę. Zaraz zobaczę.
Szymon Hołownia traci w sondażach dystans do Sławomira Mentzena.
<laughs>
Adrian Zandberg 5,2%. Szymon Hołownia 4,8%.
Ty, diable, za ty na kogo głosowałeś? Nie, bo mi bana dasz.
Właściwie prawie takie same.
Nie dam ci bana, Widzicie? I to jest właśnie, widzowie, influencer. Nie napiszę, na kogo głosował, on się boi, bo firmy mogą inaczej spojrzeć. Ja mówię prosto, chwała Wielkiej Polsce, Sławek mentzen, piątka Mentzena, nie na kobiet, Kobiety powinny iść w ogóle do więzienia, kurwa, automatu do kurwa, w Bośni, do kamieniołomów powinni je wysyłać wagonami, jak tylko pomyślą o akcji, kurwa. <laughs> I to jest, <laughs> widzisz, i to jest inny poziom komentary politycznego.
To, że ma 1%.
Ja zagłosowałem na Mentzena, bo chcę mieć prawo popić moje dziecko.
No a skąd to konfetti tutaj?
Miesiące temu jeszcze nie było, że 2 miesiące temu,
No przecież właśnie dlatego.
Tak naprawdę. Chcę, żebym legalnie mógł bić moje dziecko, nie?
a 1% to jest pewnie kilkaset tysięcy głosów.
Zagłosowałem dlatego na Sławka.
Ponad jeden, zobacz.
Na podpisów przypadkiem?
Ja chciałem darmowe klocki Lego. A to na kogo głosowałeś?
No, a chyba nawet 2 były,
To nie wiem. Kto dawał darmowe
No właśnie,
4 nawet.
Lego?
tak.
Na Zandberga głosowałeś?
Cieszy to, że te duże dwie partie mają tylko 30%, bo to nie jest super wynik, bo kiedyś miały więcej.
O Boże. Nie no, nic ci nie zrobię. Przecież. Ale współczuję, nie?
No to mi się wydaje, że te 21%, które oddało głos łącznie na Mentzena oraz na Brauna, to Rafał Trzaskowski nie...
Chyba ci diable z ci oczy zarosły, chłopie, trochę. Tak naprawdę.
Właśnie, to jest ten głos, który słyszałam tutaj w kuluarach, że właściwie mamy drugą turę, jak sumujemy, ale wiemy, że matematyka i czasami wydarzają się różne dziwne rzeczy.
<laughs> I wiesz dlaczego? Bo ja też kiedyś rozważałem głosowanie na lewicę, bo mnie kiedyś dupa namawiała bardzo mocno.
Przed chwilą widzieliśmy też frekwencję.
Znaczy, w wyniku drugiej tury jeszcze zdecyduje taki jeden czynnik, mianowicie to, co się wydarzy przez te 2 tygodnie, bo trzymają pociski już załadowane w lufach i chcą tylko, gotowi są tylko podpalić, czy tam nacisnąć przyciski państwowe używają.
Nie martw się, diable, każdy kiedyś się staje mężczyzną i dorasta i wyrasta z Zandberga. Spokojnie, każdego to czeka, stary. Każdy kiedyś dorasta do wielkiego gigaczada Grzegorza Brauna. Szczęść Boże, froncie gaśnicowy. A jestem ciekawy, jakby kiedyś zrobić taką bekę, żeby pozować jednego kandydata na Hitlera po prostu i skopiować wszystkie przemówienia Hitlera <laughs> z Reichstagu z lat 30. i przetłumaczyć je na polski i nie mówić ludziom, że to jest Hitler, tylko czytać jego przemówienia przerobione na polski. Czy taki kandydat zdobyłby w Polsce jakieś poparcie? Tak z czystej ciekawości, nie? Tak się zastanawiam.
No i przede wszystkim też jak media będą potrafiły na to zareagować.
Ej, ale już tak abstrahując, już sobie nie robiąc jaj, to, że taki człowiek jak Maciek Maciak, czy ten Maciej Maciak w Polsce miał w ogóle ileś tam głosów, to jest hit, nie? Gościu, który jawnie i otwarcie się opowiada za Rosją, a to jest niemożliwe, chłopie.
Demokratami, obrońcami wartości, a tamci to są, wiadomo, faszyści.
Stary, naprawdę, nie? To jest
I to
Mi się wydaje, że tam krem mógł maczać swoje paluchy brudne, komunistyczne, sowieckie. Ja ogólnie partię centralną bym robił nieskrajnie prawicową. Nie no, Diable, ja se żartowałem, no kurwa, dorosłym facetem możesz zagłosować na kogo chcesz, kurwa. Zandberg odpowiadał, wiesz, poglądami, to se głosuj na Zandberga, no. No wiesz, mogło być zawsze gorzej, nie? Mogłeś zagłosować na Szymona Hołownię, na przykład. Mi się wydaje, że lepsze jest oddanie głosu na Zandberga niż na Hołownię, no. Przynajmniej masz jakieś kurwanie o sobie. Albo jakieś opinie, kurwa. Na Hołownię to głosują chyba ludzie po jakichś ciężkich, kurwa, niepełnosprawnościach umysłowych, jakichś, nie wiem, udarach, nie?
Wyborców.
Nie rozumiem tego szumu wokół Mentzena. Kukiz miał 21% 10 lat temu, a teraz spójrz na niego, to samo stanie się z Mentzenem. Nie no, stary, proszę cię, nawet nie rozśmieszaj, nie?
Oni mogą po prostu nie wziąć udziału w...
No musisz być jakimś delulu ziomkiem kompletnie, który tak Albo wyborcą Szymona Hołowni, na pewno.
Na co ja zwróciłam uwagę, to w ogóle nie ma znaczenia, tak, że w jednym sondażu na czwartym miejscu jest.
Wiesz co, ludzie w wyborach wybrali ostatnio prezentera telewizyjnego z Mam Talent, który im naobiecywał złotych gór, później zrobił ich w chuja. Wszystkich kur... A i tak dostał teraz 5%, nie? To sobie <laughs> wiesz, pododawać.
Wyniki są zdecydowanie
Boże, to powiem wam szczerze, takiego obrazka się nie spodziewałem. Naprawdę. To jest chyba najpiękniejsze, co dzisiaj zobaczyłem, nie? Nie, ja w drugiej turze głosuję na Amolfa Hemtlera.
inne koła.
No pamiętajmy, jaką potęgą był Szymon Hołownia po tym, jak został marszałkiem.
<laughs> Mam nadzieję, że wygra. Amolf Hemtler.
Wydawało się, że on będzie głównym konkurentem Trzaskowskiego
<laughs> Nowy polityk polski.
Pamiętacie wszyscy Sejm.
do wygrania wyborów.
Może na Józefa Jaltina?
w stosunku Wydaje mi się, że w bardzo wielu przypadkach jest już miatane, że wiadomo mniej więcej, że jakieś 3/4 wyborców.
<laughs> Ja na Staliena głosuję w tych wyborach. On ma dobry program partii. On ma dobry program partii. Ty, a chodźcie kiedyś zrobimy jakąś mobilizację twitchową. Jakiegoś streamera się wystawi, żeby kandydował na prezydenta. Zbierze się mu podpisy i chuj. I niech kurwa jeździ i niech się śmieje z tych kurwa tam na tych kurwa debatach. Będzie dodawał do każdego słowa XDD. Ja p***sz Mamona, o kurwa, Boże kochany. Ja sobie wyobrażam, jak jakiś polityk wyciąga Mamonowi jazdę na wózku i Mamon podbiega do niego kurwa z tego telebima i go kurwa bija. Jezus, to by było kurwa mistrzostwo świata, nie? Ja u mnie przypierdolę centralnym ogrzewaniem, że jest tak gorąco u mnie w pokoju, że jest 600 stopni. Albo to chyba, że to ja jestem taki gorący, wiesz co chodzi, kociaku. Mua. Chyba, że to ja jestem takim gorącym tatusiem, czekającym na swojego, nie wiem na co, czekającym na twojego prima. Gorący tatuś w okolicy czeka, aż mu dasz prima, nie czekaj. Zrób kurwa już teraz.